Moi drodzy, istnieje oczywista zależność, a mianowicie, żeby móc powiedzieć, że jakaś zapowiedź się wypełniła, musimy znać i zapowiedź, i sposób, w jaki ona się wypełniła. To samo dotyczy również Jezusa Chrystusa. Pokój, dobro, pokój, dobro. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejne spotkanie z księdzem biskupem Osterem i jego książką Credo. Oczywiście zachęcam do tego, żeby zerknąć do odcinków archiwalnych. Jest cała playlista zatytułowana Biskup Oster Credo. Tam znajdziecie oczywiście odcinki archiwalne, w których no, są poruszane tematy związane z naszym wyznaniem wiary, szczególnie z pierwszym artykułem naszego wyznania wiary, a mianowicie wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Teraz jesteśmy już w kolejnym artykule, w którym mówimy o Jezusie Chrystusie, zapowiedzianym Mesjaszu. Wiemy, że księgi Starego Testamentu zapowiadały Mesjasza, że te zapowiedzi zostały zrealizowane w życiu Pana Jezusa i że tym, który głosił, iż te zapowiedzi zrealizowały się w Jezusie Chrystusie, to znaczy te zapowiedzi starotestamentalne, był święty Paweł. Święty Paweł, który był wykształconym Żydem, miał obywatelsko, obywatelstwo rzymskie, znał prawo, był faryzeuszem i był człowiekiem sprawiedliwym. I dzisiaj troszeczkę o tym, co to znaczy być sprawiedliwym w takim rozumieniu biblijnym, w takim rozumieniu również żydowskim. Serdecznie zapraszam na kolejny fragment książki Credo biskupa Ostera. Na czym polega sprawiedliwość rozumiana jako posłuszeństwo wobec prawa? W jaki sposób zwykły Żyd, taki jak Paweł lub inny, który starannie wypełniał prawo, mógł stać się sprawiedliwy? Jakie instytucje i urzędy związane z wiarą Żydów definiują ich sprawiedliwość?
Prawo mojżeszowe zawierało szereg przepisów, które wpływały na całe życie wspólnoty żydowskiej. Regulowało ono kwestie sądów, współżycia społecznego, pracy, kultu i tak dalej. Również stosunek do Boga i innych narodów podlegał ustalonym regułom. Określały one, jakie kary należy nakładać za konkretne przewinienia i tak dalej. Istotnym źródłem tego prawa było pięć pierwszych ksiąg Starego Testamentu, które Żydzi określają jako księgi mojżeszowe, ponieważ ich autorstwo, przynajmniej w głównej części, przypisuje się właśnie Mojżeszowi. Centralną część prawa stanowi dziesięć przykazań, czyli dekalog. Faryzeusze uważali, że aby osiągnąć sprawiedliwość przed Bogiem, należy przestrzegać całego prawa i żyć zgodnie z jego nakazami. Znali oni prawo bardzo dokładnie i myśleli w następujący sposób. Jeżeli będę przestrzegał wszystkiego co do joty, wówczas okażę się sprawiedliwym w oczach Boga. I właśnie do tego Paweł często odnosi się w swoich listach, podkreślając, że nie dostępujemy usprawiedliwienia przez samo respektowanie ustalonych nakazów. Obok prawa Żydzi mieli także swoich proroków. Prawo i prorocy powtarza się jak refren w Starym Testamencie. To sformułowanie określa całą tradycję wiary narodu wybranego. Prorocy wciąż na nowo przypominali ludowi Bożemu o jego pochodzeniu, powołaniu i posłaniu. Ci sami prorocy nauczali także o tym, czym w istocie jest sprawiedliwość. Mówili o równości między ludźmi bez względu na status materialny, o tym, jak należy postępować wobec bliźnich, niewolników i ubogich. Prorocy to wreszcie ci, którzy wciąż na nowo zadawali pytania. Do czego jest posłany naród izraelski? Co jest najważniejsze dla tego narodu? Czy Izraelici naprawdę szukają przede wszystkim Boga i Jego chwały? Czy faktycznie są ludem znającym Pana, tego, który mieszka pośród nich? Prorocy zadawali podobne pytania całym swoim życiem. Warto przy tym pamiętać, że prorocy, a przede wszystkim Jeremiasz, obiecywali nadejście nowego przymierza. W księdze autorstwa wspomnianego proroka Bóg przemawia jego ustami. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercach. Będę im Bogiem, a oni będą mi ludem.
W powyższym fragmencie mowa o Nowym Przymierzu. Dla Żydów przymierze jest tematem obecnym zasadniczo w całym Starym Testamencie. Słowo testament można również zastąpić określeniem przymierze. Stary Testament oznacza więc Stare Przymierze. Bóg zawarł bowiem przymierze ze swoim ludem. Bóg i lud Izraela są zatem sprzymierzeńcami. Izrael jest narodem wybranym przez Pana. Przymierze występuje w Starym Testamencie w wielu postaciach. Bóg zawierał przymierze z Noem, Abrahamem, z Mojżeszem na górze Synaj i z Dawidem. Tym samym Bóg nieustannie je odnawiał i umacniał, zawierając je także z osobami, o których nie znajdziemy wzmianki w Starym Testamencie. Co jednak oznacza Boże Przymierze? Sam Bóg mówi: to moja osobista obietnica. Ja będę z wami, a wy będziecie moim ludem. Daję wam swego rodzaju zapewnienie, kredyt zaufania, moją miłość. Zaopiekuję się wami. W zamian Bóg oczekuje, że Jego lud zdecyduje się żyć w określony sposób, aby przymierze mogło być trwałe. Konkretną Bożą instrukcję sposobu życia, pozwalającą zachować zawarte przymierze, stanowi dziesięć przykazań. Wcześniej Bóg wyprowadził Izraelitów z niewoli egipskiej. Następnie dał im przykazania. Stanowią one Boże wskazówki i podstawowe zasady dotyczące tego, w jaki sposób lud powinien żyć na co dzień w Bożej obecności. Jeżeli naród będzie postępował zgodnie z dekalogiem, może czuć się bezpiecznie. Widzimy przy tym wyraźnie, że w ustalonej hierarchii wartości na pierwszym miejscu znajduje się więź, która łączy naród Izraela ze swoim Bogiem. Jest to przede wszystkim doświadczenie wyzwolenia, a dopiero w drugiej kolejności świadomość prawa. Prawo to zasadniczo jedynie zbiór wskazówek, które podpowiadają, w jaki sposób należy prowadzić życie z Bogiem, aby zachowywać i realizować zawarte przymierze. W Piśmie Świętym odnajdujemy wiele obrazowych opisów tej przypieczętowanej przymierzem relacji Boga z Jego ludem.
Ja jestem garncarzem, wy jesteście gliną. Ja jestem pasterzem, wy owcami. Ja jestem królem, wy zaś jego poddanymi. Ja jestem oblubieńcem, wy oblubienicą. Ten ostatni obraz pojawia się szczególnie często i dotyka czegoś bardzo osobistego. Oto przymierze Boga z Jego ludem jest porównane do relacji oblubieńca z oblubienicą. Izrael to wybrany i ukochany naród, który zna Boga, kocha Go i żyje w Jego obecności. W ten sposób realizuje się ich przymierze. Obok prawa, proroków i przymierza istotną rolę odgrywa również świątynia. Dla Izraelitów świątynia jest mieszkaniem Boga, gdzie sprawowane są wszystkie najważniejsze obrzędy kultu. To tu odpuszcza się grzechy, składa ofiary i głosi naukę. Od chwili powstania tego miejsca, a więc od momentu wyjścia Izraelitów z Egiptu, Bóg nieustannie towarzyszy swojemu ludowi i zamieszkuje wraz z nim. Na początku to słynne miejsce nosiło nazwę namiotu spotkania, który zbudował Mojżesz po tym, jak Bóg dał ludowi przykazania. W tymże namiocie objawiała się obecność i chwała Boga oraz znajdowała się Arka Przymierza. Po wejściu do ziemi obiecanej i zjednoczeniu królestwa pod wodzą Dawida i Salomona, ten ostatni postanowił zbudować świątynię. To tu, w jej wewnętrznym sanktuarium przechowywano Arkę Przymierza. Tu lud składał ofiary i słuchał nauk. Nieustannie świętowano tutaj tajemnicę pojednania z Bogiem. Wszystko to rozgrywało się w świątyni. Szczególnie ważne było doświadczenie, że oto tu zamieszkuje Bóg. Czytając starotestamentowy opis poświęcenia świątyni, dowiadujemy się także, w jaki sposób zstępowała na nią Boża chwała. Wydarzeniom tym towarzyszyła szczególna atmosfera. Oto bowiem Bóg wprowadza się do swojego domu. Sam Bóg mieszka pośród ludu Izraela i tym samym głęboko kształtuje jego tożsamość. Te cztery elementy, czy też wątki, nieustannie powracają na kartach Starego Testamentu.
Jeżeli więc Żyd zachowywał przymierze, przestrzegał prawa, słuchał proroków i sprawował kult w świątyni, wówczas uznawano, że jest on sprawiedliwy przed Bogiem. Warto sobie zapamiętać te cztery elementy, o których tutaj wspomnieliśmy, a mianowicie prawo, prorocy, przymierze i świątynia, bo święty Paweł będzie o nich bardzo często mówił, odwołując się oczywiście do osoby Jezusa Chrystusa, w, który, w której to osobie te cztery elementy się realizują, wypełniają, udoskonalają, tak byśmy to mogli powiedzieć. Oczywiście są jeszcze inne elementy, inne zapowiedzi, które znajdujemy w Starym Testamencie, chociażby zapowiedzi mesjańskie, są różne mesjanizmy starotestamentalne, które realizują się w osobie Jezusa Chrystusa. Natomiast biskup Oster przyjął, przyjął taki klucz. Będziemy sobie w następnych odcinkach, podczas następnych naszych spotkań z książką Credo biskupa Ostera mówili o tym właśnie, w jaki sposób Paweł, który nie ma Nowego Testamentu. Pamiętamy przecież, że Paweł, idąc głosić Ewangelię, idąc głosić dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie, bierze ze sobą Stary Testament. On był znawcą Starego Testamentu, on był znawcą prawa i proroków. No bo, tak jak powiedziałem, Nowego Testamentu jeszcze nie było. A więc on idzie z tekstem Starego Testamentu zarówno do Żydów, jak i do pogan i odwołując się do tych starotestamentalnych zapowiedzi, odwołując się do, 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 do tego, co, co o Mesjaszu jest zapisane w Starym Testamencie, będzie mówił, że to wszystko realizuje się w osobie Jezusa Chrystusa. Prawo mówi o tym, że Mesjasz będzie tym, który wypełni doskonale prawo. Zresztą Jezus sam o sobie mówi, nie przyszedłem zmienić, ale wypełnić. Jezus jest prorokiem, Jezus jest tym, który jest głosem, słowo stało się ciałem, prawda? Jezus jest, <laughs> sam o sobie też mówi, jest, jest w relacji oblubieńczej i do Ojca, i do Kościoła, prawda? No i Jezus jest tym, kogo można określić mianem świątynia, bo On sam staje się ofiarą, ofiarą przebłagalną za nasze grzechy. Więc, więc te wszystkie elementy będziemy powoli starali się rozważać, żeby, żeby odczytać w Jezusie Chrystusie te wszystkie zapowiedzi.
My czytamy też życie Jezusa Chrystusa z perspektywy Nowego Testamentu. Oczywiście, że tak. I być może dlatego jest nam łatwiej przyjąć prawdę o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym, ale pamiętajmy, że ta wiara chrześcijan, zwłaszcza tych pochodzących z judaizmu, czy, czy tych pochodzących z pogaństwa, opierała się na tym, co o Jezusie było napisane w Starym Testamencie, głównie gdy chodzi o Żydów. Bo gdy chodzi o pogan, oczywiście oni Starego Testamentu mogli nie znać, prawdopodobnie nie znali, ale te obietnice, czy, czy już bardziej sam fakt realizacji obietnic, fakt jak Jezus żył, fakt Jego nauki, potem Jego zmartwychwstania było, było tym, co pewno i pogan przekonywało do tego, żeby w Niego jako jedynego Boga uwierzyć, bo pamiętamy, że poganie to byli ludzie wierzący, tylko że we wielu bogów. Nie mieli prawdziwego Boga, jedynego Boga. Zresztą o tym święty Paweł też do pogan pisze: jesteście smutni, nie macie nadziei, bo nie macie prawdziwego Boga. I dopiero w Jezusie Chrystusie poganie odnajdują prawdziwego Boga i odnajdują sens, radość i nadzieję swojego życia. Ale to są już inne wątki, pewno do nich wrócimy. Natomiast dzisiaj kończymy nasze spotkanie. Oczywiście, jak zawsze, zapraszam do pisania swoich komentarzy, swoich refleksji, przemyśleń, a po słowie na dobranoc zapraszam na modlitwę na zakończenie dnia. Z Panem Bogiem pokój i dobro.